Hej, pozdrawiam Was serdecznie. Tu Małgorzata z kanału Pasja Goi na Facebooku. Przychodzę dzisiaj do Was z karteczkami, karteczkami, które wykonałam i zakupiłam warsztat u Art Doroty, czyli Doroty Kotowicz. I oto te karteczki. W warsztacie było pięć kartek, ale moldów mieliśmy więcej, więc dorobiłam i szóstą. Nauczyłam się na tym warsztacie właśnie malować takie oto moldy, wyciski dziadków do orzechów, w jaki sposób je malować, na końcu lakierować. Ostatnio był taki odcinek, w jaki sposób maluje się właśnie takie wyciski z masy i pokazywała właśnie Art Dorota, była gościem Zielonych Kotów na, właśnie na stronie Zielonych Kotów. Nie wiem, czy wtedy odbył się ten live na ich stronie, czy na YouTubie. Wydaje mi się, że tylko na YouTubie, bo Facebook oczywiście płata różne figle i, i ten pokaz i w jaki sposób Dorota tworzy swoje prace, jak szybciutko, <laughs> jak od ręki wychodzą wspaniałe arcydzieła. Także bardzo zachęcam do zobaczenia tego odcinka. Tam też był rabat. Nie wiem, czy on jeszcze do, dzi- do dzisiaj chyba, do, czy do jutra, do niedzieli będzie ważny. Także, jak już wspomniałam, zapraszam. Jak Dorocie leciutko po prostu odchodzą te prace, w mgnieniu oka. Moment i już jest wszystko gotowe. A ja dzisiaj przychodzę właśnie z karteczkami. Mam cztery kwadratowe kartki. Jak tu widać, to są kwadratowe, które Dorota pomogła nam stworzyć, inspirowała i na podstawie tej inspiracji powstały te oto karteczki. Piękne te moldy. No, zawsze bałam się, nie wiedziałam, w jaki sposób się je maluje, no ale teraz dzięki Dorocie już wiem. Kupiłam też taki fajny preparat, który leciutko mi po prostu, że daje połysk tym moldom.
Burning Glass właśnie w Zielonych Kotach kupiłam. No i nie powiem, bo też należę do tej grupy Babskiego Kącika i wiele cennych informacji przekazuje nam Dorota, w jaki sposób mogą powstawać różne prace, w jaki sposób też tworzyć bazy i, i po prostu różne kompozycje. Nie trzeba kupować drogich rzeczy i praktycznie z niczego coś. Bardzo, bardzo to jest pomocne. To są kwadratowe dwie karteczki i zostały mi jeszcze moldy, bo Dorota nam wysłała o jeden mold więcej, więc jeszcze powstała taka karteczka tutaj kwadratowa, bo oczywiście papierów w kompozycji zawsze jest więcej. Dwa kwiatki są Doroty, dwa moje. Tak wyglądają kwadratowe kartki, a tu jeszcze mam karteczki D L-ki. Były w warsztacie oczywiście te tekturki, które też zostały pomalowane i pobrokacone. No ale tu zawsze nie wszystko widać. Jest to kolor taki zieleń, jasny zieleń i niebieski, ponieważ jest, są pomalowane pod kolor, kolor yy, kolekcji, a kol-, ostatnia kolekcja zimowa mintajowa tutaj się kłania właśnie. I do tego są dobrane dodatki, żeby wszystko pasowało i pod tej, kolor tej kolekcji jest, są pomalowane moldy. I tak jak tu widać, karteczka otwiera się do góry. Następna, kolejna karteczka. O. Nie wiem, czy to odda po prostu, bo nie zawsze media oddają urok prac naszych, w jaki sposób one wyglądają, bo na żywo to na żywo zawsze, a nie zawsze zdjęcie, które wyślemy, oddaje po prostu piękno tych prac. A tutaj mamy, ta też jest prześliczna, bo bardzo fajny jest ten mold. No i też bardzo ładnie się pomalował i ten lakier też dodał takiej kropki nad i, jak mówimy zawsze, coś brakowało po prostu. Kompozycje są tworzone takie trzy D. Bardzo fajnie to wygląda. No i to tak pokażę jeszcze może, o, z daleka. Tu są dwie.
Tu jest kolejna. I to by było już tyle na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za uwagę. Dziękuję, że jesteście, że oglądacie moje prace, moje zmagania <laughs> artystyczne, gdzie powolutku rozwijam się coraz bardziej, próbuję różnych technik. Bardzo mnie to ciekawi i zapraszam oczywiście na mój kanał. Jakby to nie sprawiało trudności, to łapkę w górę, bardzo proszę. Bardzo mnie to ucieszy. Życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Pa, pa!